Dlaczego uważam, że nie powinno się mieć długów, jakichkolwiek długów? I tutaj sami ocencie. Zobaczcie, nasza linia życia wygląda tak, a na tej linii życia wydarzają się różne rzeczy. Czyli mamy marzenie posiadania na przykład rodziny i jesteśmy na przykład dziesięć lat wcześniej i sobie myślisz, fajnie by było mieć rodzinę, nie? I musisz przejść pewną drogę, żeby do tej rodziny dojść, żeby dorosnąć, dojrzeć emocjonalnie, żeby, żeby jakby pewne sprawy musiały się poukładać w tobie, żeby do tej rodziny dojść. A jeśli ty myślisz dziesięć, rodziny, dziesięć lat wcześniej o tym, żeby mieć rodzinę i nagle dostajesz tą rodzinę o tako szybko, możesz nie być gotowy i wiele może się tutaj wydarzyć trudnego w tym. I teraz